Dzień dobry wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pomyślałem, że pogadamy sobie trochę na temat rybek. No, ponieważ taki temat do nich mi się ostatnio nasunął, żeby nagrać, więc może właśnie o tym nagrajmy. No więc, co w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie chciałem wam trochę o swoich rybach, które tu mam, poopowiadać, bo słuchajcie, generalnie znowu dziwna sytuacja tutaj wychodzi. Wszystkie inne rybki poza gupikami, które mam w tym akwarium, czują się świetnie, pływają dobrze, nie ma żadnego problemu. Mowa tu oczywiście o tych świetnych rybkach, czyli neonach Innesa i neonach czerwonych, kardynałkach, piskorku, kiryskach. Plus jeszcze oczywiście zapomniałem nazwy tej rybki, o tej, którą tam widzicie nad roślinką. Przepraszam bardzo i zwykle nie zapominam nazw zwierząt, które hoduję, ale czasem coś z głowy wyleci. No ale o co chodzi? Gupik tutaj zauważyłem, że znowu gupików trzyma się coś takiego, że są nadmiernie chude, robią śluzowate odchody, są one cienkie i przeźroczyste. Wygląda to na to, jakby była to jakaś bakteria lub po prostu pasożyty. Na pasożyty już dawałem kiedyś kapsułkę, co widać, bo kupiłem dwie, że jedna jest już zużyta. To poszła w dużej części na to akwarium. Drugą mam jeszcze jedną. Tutaj jak widzicie całą nienapoczętą. I moje pytanie, co tutaj zastosować? Czy tą kapsułkę na pasożyty? Czy może specyfik Ichthyotropicala, który też mam? Czy może Healthosan Tropicala? Bo generalnie nie chciałbym też, żeby ta kuracja, którą rzekomo chciałbym zastosować, by pomóc gupikom, nie odbiła się negatywnie na tych innych, na razie zdrowych rybkach. Przynajmniej potencjalnie zdrowych. Bo jeżeli naprawdę okazałoby się, że ta kuracja dla gupików jest bezcelowa, a może jeszcze zaszkodzić innym rybkom, to wydaje mi się, że dużo lepszym rozwiązaniem byłaby po prostu eutanazja chorych gupików, a pozostawienie tych potencjalnie zdrowych ryb samych. Więc tutaj dlatego moja taka prośba do Was, jeśli możecie, wypowiedzcie mi się na ten temat, co tutaj zrobić. Oraz jeszcze jedno mam do Was małą prośbę. Mam na razie akwarium 23 litry wolne, puste i w każdej chwili ono może wystartować. Tylko napiszcie mi, jakie według Was organizmy, czy ta rybki, czy krewetki, byłyby do niego idealne. I oczywiście te organizmy były odporniejsze niż te, które gupiki na razie sobą reprezentują. Więc w tym filmie byłoby na tyle. Bardzo bym Was prosił, jeśli możecie, o spełnienie moich tych dwóch próśb i odpowiedzenie na te dwa pytania. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do usłyszenia w kolejnym i na razie.